Hej, cześć wszystkim w filmie informacyjnym, ponieważ no od dłuższego czasu nic nie wrzucam. W sumie jest już dzisiaj 12 września, wrzesień czy września, nieważne. No i przez te chyba 12 dni, bo chyba 31 sierpnia był ostatni film, jaki wrzuciłem, z Kama w dodatku, a potem nic, zamarłem. No i jest to spowodowane głównie szkołą, ponieważ no jestem w ostatniej klasie już maturalnej i no powiedzmy troszkę trzeba się przyłożyć. Tak więc nie za bardzo mam czas. A no powiedzmy sobie szczerze, że tak no jakby YouTube'a tak traktuję tak bardzo drugoplanowo, no daleko, daleko jest tam sobie. Więc no sorry, że nie ma tylu filmów, ile może byście chcieli, no ale ja też no jakoś nie wiążę się z YouTube'em tak na przyszłość, więc nie myślę chyba o tym póki co na razie, bo po tych chyba już ile tam 2, 3 latach no nie za bardzo powiedzmy coś tam zrobiłem, osiągnąłem, ale mi to jakoś tak nie przeszkadza, sobie czasami lubię wstawić coś, nagrać do tych paru, kilkunastu, kilkudziesięciu osób i to jest dla mnie też spoko. Więc czasami lubię sobie coś nagrać. No i raczej ta tendencja taka, wiecie, tak spontanicznie będzie się utrzymywać. No ale trzeba coś właśnie tutaj zrobić, ponieważ z kampanii The New Lands skończyły się tak jakby no mapy, misje. Czekam na uploady kolejnych map. Sprawdzam co codziennie, ale no niestety nie ma żadnych o tym informacji. Nie widziałem tam, żeby ten The Dark Lord wrzucił te mapy na tej stronie, z której tam poprzednio ściągałem. Tak więc nie wiem, trzeba chyba czekać, ale mam nadzieję, że we wrześniu się pojawią. Nawet jakbym zaglądam na codziennie na tą stronę, ale jakbym coś przeoczył, to możecie... Oj, sorry, butelka mi strzeliła. Ale jakbym coś przeoczył, to zawsze możecie mi pisać, to ja wtedy, no postaram się jak najszybciej, powiedzmy tak, nagrać te mapy. Bo tą kampanię naprawdę chcę przejść. No a tak jakby no już tak bardziej wyjaśnienia z tego kama, no to no poza tym nie za bardzo chce mi się cokolwiek nagrywać z kama, no bo powiedzmy sobie, że tak, że po prostu no 2 miesiące powiedzmy przez te całe wakacje, no troszkę w tego kama sobie pograłem, więc teraz nie za bardzo mi do niego ciągnie, tak więc te pojedynczych misji nie będą się teraz pojawiać, nie będą się pojawiać na ten moment. Raczej teraz nie będę nic nagrywał z kama, po prostu czekam na tą kampanię, którą bym sobie oczywiście z chęcią nagrał. No ale tak poza tym to już raczej chyba nic. Ewentualnie nie wykluczam może jakichś streamów sporadycznie, że się pojawią, ponieważ teraz mam internet, który pozwala mi tak jakby no o każdej godzinie streamować, nawet po 14, bo został ten net przyspieszony. Ale z tymi streamami no w roku szkolnym no powiedzmy będzie ciężko, bo o ile tam w wakacje zrobiłem sobie parę tych streamów, tak teraz no nie za bardzo mi się na przykład chce po szkole, a w weekend no to tak zazwyczaj jest, że jakoś tak nie mam czasu, jestem zajęty i jakoś to tak wypada. No i cóż, to tyle chyba odnośnie Kama, bo jeśli miałyby być streamy, to pewnie z Kama, tak przypuszczam. Nic poza tym chyba. No i cóż. Chciałbym takie no propozycje wam przedstawić, co mógłbym nagrać na ten kanał, ponieważ no teraz jakby nie mam z czego nagrywać w aktualnym momencie, tak więc no chciałbym was tutaj zapytać o tą opinię, bo mam takie trzy propozycje gier, które mógłbym nagrać. No bo Gothica nie będę już reaktywował, dla mnie ta seria jest skończona, nie, ja ją zamykam, Gothic trójka to jest koniec. Nie wypaliła ta seria, być może to przez to, że no, złe nazewnictwo odcinków było takie głupie, Gothic, dwukropek ODC, takie skrótowo odcinek, no to się chyba nie przyjęło, bo jak tak przeglądałem, no to wszystkie, właśnie Gothic przez to głupie nazewnictwo tutaj chyba stracił na tym dosyć mocno. No ale cóż, nie będę już tego zmieniał, no minęło chyba rok już, tak więc nie ma sensu tego tam zmieniać i tak ta seria chyba myślę, że upadła i tyle. No ale tutaj przedstawiam wam te trzy propozycje gier. Pierwszą z nich jest Heroesy, piątka lub trójka, z tym, że trójka jest bodajże problem z nagrywaniem jej, ponieważ kiedyś tam sprawdzałem i chyba nie dało się Heroesów Frapsem nagrywać. Tak więc to trochę boli. Oczywiście mówię tu o trójeczce. Ale być może są jakieś łatki, patche czy coś takiego, o czym ja nie wiedziałem, tak więc może jest możliwość, ale to jeśli chcecie Heroesy trójkę, to musicie mi napisać, czy są jakieś tam łatki dodatkowe, które by mi pozwoliły to nagrywać spokojnie. No a tak jak bardziej bym się opowiadał za piątką, ale tak w mojej opinii. Bo no, lubię sobie po prostu czasem w Heroesy pograć, tak więc myślę, że to mogła być fajna seria na YouTube'a. I cóż, drugą propozycją jest GTA Vice City. Gra, no powiedzmy takiego dzieciństwa też mojego. Lubię sobie czasami do niej wrócić i też myślę, że takie odświeżenie byłoby fajne. No i trzecią grą oczywiście, znaczy nie oczywiście, no dla mnie oczywiście jest Risen. Risen 1. Gra, w którą powiedzmy trochę sobie pograłem.
Nie, swojego czasu, ale nie przeszedłem jej całej, znaczy przeszedłem taki no większy początek do pewnego momentu, ale niestety potem zrobiłem sobie format komputera i myśląc, że wszystkie save'y są na Steamie, po prostu nie zgrałem sobie tych save'ów na pendrive'a i poszło wszystko się, no powiedzmy, no tak kolokwialnie jebać. No i niestety zdemotywowałem się, nie chciało mi się tego od nowa wszystkiego przechodzić, bo naprawdę no całe to miasto i tak dalej, dużo tych questów było, po prostu nie byłem tak zmotywowany, żeby tę grę przejść. No ale teraz myślę, że na YouTubka też można byłoby nagrać i wtedy bym poznał całą fabułę i sobie całą gierkę tam przeszedł. I myślę, że to też byłoby ok. No i cóż, to chyba tyle. Chciałem jakoś to szybko wszystko przedstawić, a wyszło 7 minut, więc piszcie w komentarzach, co byście chcieli z tych trzech gier. No jak wam nic nie odpowiada, no to trudno, no sorry. Ja tutaj no bardziej no daję wam ten wybór trzech gier, no ale te trzy gry tak od siebie daję, no bo podaję wam propozycję tego, czego chciałbym nagrać. No i to tyle w sumie. Tak więc cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach. No i cóż, mam nadzieję, że już niedługo. Tak więc na razie.